Dzisiaj Bóg mówi ci, drogie dziecko, abyś uważnie słuchał, ponieważ to przesłanie ma wielkie znaczenie dla ciebie i twojej rodziny. Drzwi do twoich błogosławieństw mogą się trwale zamknąć, jeśli nie obejrzysz tego wideo do końca. Mam szczerą nadzieję, że nie zignorujesz tego filmu. Przygotuj się na zalew bogactwa, miłości i radości przekraczający twoje najśmielsze oczekiwania przez cały następny tydzień. Dzięki Bożej łasce na twoje konto bankowe wpłynie również pięćdziesiąt milionów dolarów z niezidentyfikowanych i zaskakujących źródeł. Jeśli uważasz, że Bóg istnieje, polub ten film i zasubskrybuj kanał. Jeśli jesteś chrześcijaninem, wesprzyj naszą społeczność, wpisując: naprawdę kocham Twój kanał, ponieważ przyniosłeś mi błogosławieństwa. Super dzięki do jednego dolara w ciągu najbliższych dwudziestu czterech godzin. Otrzymasz nieoczekiwane prezenty finansowe, a rok dwa tysiące dwudziestego trzeciego zapowiada się jako rok zmian, uzdrowień i cudów, jak nigdy dotąd. Będziesz całkowicie zaskoczony niekończącym się przepływem błogosławieństw, cudów i przełomów, które nastąpią w ciągu najbliższych trzech dni. Gdy wejdziesz w ten nowy sezon cudów, cuda, przełomy i zwycięstwa będą pojawiać się jeden po drugim każdego dnia. Gotowy, czy co? Kiedy będziesz gotowy? Wpisz jedenastą. W tym miesiącu bogactwo, zdrowie i sukces zostaną Ci obficie zapewnione. Wiedz, że obfitość nie ma granic. Jestem wdzięczny za to, co już mam i jestem gotów przyjąć więcej pieniędzy. Z łatwością przyciągam wielkie bogactwo, a moje konto bankowe jest prawie pełne niewyobrażalnie dużych kwot pieniędzy. Płacząc z czystej radości, Bóg zamierza to zrobić. W tej chwili wasze modlitwy są wysłuchiwane, a rok dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie niewątpliwie rokiem niesamowitych zmian, postępów i cudów. Przygotuj się na wylew błogosławieństw, nowe początki, uzdrowienie i dobrobyt, które są szczególnie przeznaczone dla Ciebie w tym tygodniu. Żadna burza z przeszłości nie będzie w stanie Cię pokonać. Zamiast tego wyjdziesz triumfalnie, zdrowy, szczęśliwy i bogaty. Jak to możliwe? Ponieważ jesteś moim bezcennym dzieckiem i masz moją dozgonną miłość. Wpisz kocham Cię, jeśli żywisz romantyczne uczucia do Boga. Należy pamiętać, że ten film zostanie obejrzany do końca tylko przez oddanych subskrybentów lub młodych widzów. Otrzymasz wspaniałą niespodziankę, jeśli obejrzysz cały film bez pauzy.
Radzę obejrzeć ten film do końca i być oddanym naśladowcą Boga. Z pewnością doświadczysz Bożych błogosławieństw w życiu. Jestem Bogiem wojsk niebieskich, panującym nad wszystkim. Mogę chodzić po najwyższych górach i zmieniać ciemność w światło świtu. Jestem wodą żywą, a ci, którzy piją ze mnie, nigdy nie będą spragnieni. Daję ci życie wieczne, bezgraniczną obfitość i niekończącą się radość. Okazuję łaskę, twoje zdrowie, moim cudownym dotykiem, a zmieniające życie błogosławieństwa spłyną na ciebie, oświadcza Bóg. Bóg kieruje cię w stronę miejsca uzdrowienia, komfortu i obfitości, z dala od cierpienia, konfliktów i pragnień. Niech Pan wysłucha twoich modlitw i poprowadzi cię przez twoje wyzwania, a ten tydzień niech przyniesie ci korzyści. Bóg wynagrodzi cię w tym tygodniu trzykrotnie. Staniesz się symbolem szerokich możliwości, które pojawiają się, gdy Bóg jest po twojej stronie i prawdziwości Jego cudów. Doświadczysz niewy błogosławieństw od Boga. Przekształcisz swój egzamin w świadectwo, swoje potrzeby w obfitość, a swoją dezorientację w jasność. Przygotuj się na przyjęcie tego z ufnością. Wejście tysiąc dziesiątego roku, aby przyjąć to z ufnością. Według Boga wszystko w Twoim życiu, od kariery i dochodów po relacje i zdrowie, ulegnie dziś cudownej zmianie. Spodziewaj się nieprzewidzianych korzyści, zalewu uczuć i obfitości wszystkiego, co jest korzystne. Sierpień, wrzesień i październik będą radosnymi miesiącami. Doświadczysz wielkich cudów, niespodziewanych błogosławieństw i dwa razy więcej przyjemności i szczęścia. Jeśli uważasz się za szczerego ucznia Boga, obejrzyj ten film do końca, aby zobaczyć niesamowite czyny Boga. Pamiętaj, aby dzielić się i szerzyć miłość wśród wszystkich. Daj Bogu dostęp do swojego domu, aby mógł zdziałać cuda w twoim życiu. Za pięć dni zobaczysz, że to opóźnienie w twoich planach było Bożą metodą zapewnienia ci bezpieczeństwa. Pamiętaj, że Bóg jest zawsze z tobą we wszystkim, co robisz i gdziekolwiek się udajesz. Gratulacje, moja ukochana, twoje trudne dni już minęły, a Bóg zapewni ci wszystkie błogosławieństwa, o które prosiłaś, w tym zdrowie, miłość, nowy początek i wiele więcej.
W domu Boga masz szczególną pozycję, ponieważ jesteś jednym z Jego wybranych dzieci. Nigdy nie zapominaj, że wszystko jest możliwe, o co się modlisz, i zostanie spełnione, jeśli pozostaniesz w Nim, a Jego słowa pozostaną w tobie. Powinieneś stale pamiętać, że Pan, Twój Bóg, jest zawsze po Twojej stronie i będzie walczył w Twoich bitwach w Twoim imieniu, abyś ostatecznie zatriumfował. Wszystko, o co się modliłeś, w tym lepsze zdrowie, sukces finansowy, miłość i spokój, spełni się dzięki Twojej wytrwałości i wierze. Każdy w Twoim otoczeniu zwróci na Ciebie uwagę i zostanie zainspirowany do wiary w Boga. Wydarzy się coś, co zmieni Twoje życie. Odkryjesz siebie w czułym uścisku swojej bratniej duszy, w oszałamiającym nowym domu i ze stałym strumieniem wystarczającej ilości pieniędzy, aby wesprzeć swoje aspiracje i tych, których kochasz w nadchodzącym tygodniu. Możesz zaufać Bogu w swoich trudnościach, tak jak Daniel w jaskini lwa. Naciśnij dwanaście, jeśli wierzysz w Boga. Gdy Bóg przekształca Twoją opowieść w opowieść o dobrobycie, szczęściu i uzdrowieniu, Pan radzi, przygotuj się na niesamowity miesiąc. Nikt nie może zamknąć drzwi, które dla Ciebie otworzyłem i nic nie może pokrzyżować boskiego planu, który wprowadziłem w życie. Bóg jest Twoją siłą i przystanią w czasami trudnym świecie. Zawsze Cię wspiera. Do końca tego tygodnia wszystkie Twoje problemy znikną, a Twoje życie będzie wypełnione po brzegi korzyściami. Pan troszczy się o Ciebie w sposób, jakiego nigdy byś sobie nie wyobraził i posłał anioły, by czuwały i prowadziły Ciebie i Twoich bliskich. Nigdy nie będziesz głodny, jeśli przyjdziesz do Jezusa, ponieważ On jest pokarmem życia. On jest światłem, które świeci w cieniu i da Ci odpoczynek, jeśli jesteś zmęczony i obciążony. Odwiedź Go, aby znaleźć przyjemność i spokój, które tylko On może zapewnić. Jeśli podążasz za Jezusem, przekaż ten film dziesięciu innym osobom. Chciałbym obsypać Cię błogosławieństwami, sprawić, by Twój uśmiech był jeszcze szerszy i przynieść Ci sukces finansowy w ten weekend, moje dziecko. Za kulisami przynoszę Ci korzyści przekraczające Twoje najśmielsze oczekiwania. Nadszedł czas, abyś odzyskał siły. Znów poczujesz się bogaty i spokojny, ponieważ Bóg zwróci Ci wszystko, co zabrała Ci zła osoba. Bądź pewien, że czeka Cię fantastyczna przyszłość pełna dobrobytu, postępu i nagród. Nie ma znaczenia, co powiedział Ci przeciwnik. Jesteś następną osobą w kolejce do cudu, który zmieni Twoje życie. Przygotuj się na coś, co zaszokuje Twoich wrogów i zmieni Twoje życie na zawsze.
Czeka Cię wielki sukces i nowe początki. Nigdy nie zapominaj, że szukanie Boga zaowocuje nagrodami. Szukanie Boga bez wiary jest niemożliwe. W tej chwili Pan zmienia Twoje życie, przekształcając Twoje ubóstwo w bogactwo, a Twoje smutki w przyjemność. Jeśli to konieczne, wpisz piętnastą. Odmów ze mną tę modlitwę, mówi Jezus, aby otrzymać Boże błogosławieństwa. Proszę, zostaw afirmację w potężnym imieniu Jezusa i przekaż ten film komuś, kto mógłby z niego skorzystać. Boże, jesteśmy wdzięczni, że dałeś nam sierpień. Prosimy, chroń naszych bliskich i rodzinę przez cały ten miesiąc. Boże, miej na nas oko i otocz nas swoją niebiańską ochroną. Obdarz nas zdrowiem, pomyślnością i męstwem. Zabierz z naszych serc wszelki niepokój, napięcie, strach i niepewność. Proszę, pomóż nam całkowicie Ci zaufać, gdy sprawy staną się trudne. Dziękujemy za wysłuchanie naszych próśb i obdarzenie nas błogosławieństwami, Panie. W imieniu Jezusa. Amen. W porządku, Boże, dziękuję Ci. Nie obawiaj się, moja ukochana, ponieważ stale jestem przy Tobie, czuwając nad Twoim bezpieczeństwem. Nic Ci się nie stanie, ponieważ jestem Twoją przystanią. Wyślę moje anioły, by chroniły Cię w każdy sposób, więc żadne nieszczęście nigdy się do Ciebie nie zbliży. Bogactwo, miłość i uzdrowienie, na które zasługujesz, są wysyłane do Ciebie. Niech potężne imię Jezusa dokona uzdrowienia dla Twojej rodziny i pojawi się jako cud, kiedy będziesz go potrzebować. Zawsze pamiętaj, że z Bogiem wszystko jest możliwe. Wydaje się, że nikt nie może zbudować ścieżki, ale tylko On jest w stanie dokonać rzeczy pozornie niemożliwych. Bądź dziś wdzięczny za dar życia, nawet w trudnych okolicznościach. Pomogę Ci przezwyciężyć wszelkie trudności i zastąpić strach zaufaniem. Modlę się w imieniu Jezusa, aby Twoja radość, marzenia, relacje, zdrowie i bogactwo zostały przywrócone. Dzięki łasce Pana możesz wznieść się w życiu i zostać cudownie uwolniony od okoliczności, o ile będziesz się Go trzymał. Rozkazuję Duchowi Świętemu, aby uzdrowił Cię, jeśli jesteś chory. Wpisz siedemnaście, aby potwierdzić w imieniu Jezusa.
Bóg uzdrawia ciała, przebacza długi, naprawia relacje i pokonuje nałogi, więc spodziewaj się dziś wieczorem wielkiego cudu. Według Pana. Ogłaszanie tego na głos i branie za to odpowiedzialności ma kluczowe znaczenie. Ufaj, że codziennie zdarzają się cuda i że Bóg działa w twoim życiu. Bóg pragnie, abyśmy żyli pełnią życia, co widać w stwierdzeniu Jezusa. Ja przyszedłem po to, abyście życie mieli i nim się cieszyli, i mieli je w obfitości, aż do syta. On pragnie dla nas pokoju, miłości i przyjemności. Na szczęście właśnie rozpoczynasz sezon, który składa się z tych wszystkich rzeczy. Zostaw komentarz z Amen, aby być dziś błogosławionym. Kiedy nadejdzie właściwy czas, Pan otworzy drzwi do nieba, magazynu Jego obfitości, przynosząc deszcz na Twoją ziemię i błogosławiąc wszystko, do czego przyłożysz ręce. Nigdy nie zapominaj, że nigdy nie byłeś sam w swoim życiu. Boży aniołowie nieustannie czuwają nad Tobą, gotowi wkroczyć i pomóc, gdy sprawy staną się trudne. Bóg może uczynić Cię szczęśliwym i śpiewać, gdy jesteś przygnębiony i samotny. Bóg jest Twoją siłą, gdy jesteś słaby i bezsilny. Jeśli myślisz, że Bóg istnieje, wpisz tak. Jedną rzeczą, o której należy stale pamiętać w odniesieniu do Boga, jest to, aby zawsze ufać Jego czasowi. Po drugie, On wskaże Ci drogę. Najlepszym lekarstwem jest modlitwa, ponieważ Bóg toczy za ciebie bitwy. cztery. Najbardziej zaskakujące cuda zdarzają się, gdy pozostaje tylko Bóg. Połączmy się teraz w modlitwie. Dziękujemy Ci za to, że jesteś dobrym i kochającym Bogiem, Bogiem cudów. Doceniamy, że dajesz nam dar świeżego życia i przebaczasz nam. Jesteśmy wdzięczni, że nic nigdy nie może oddzielić nas od Twojej miłości, która jest nieskazitelna i niezawodna. Doceniamy Twoje liczne dodatkowe błogosławieństwa, a także Twoją pomoc w zapewnieniu bezpieczeństwa naszej rodzinie i pomaganiu nam przetrwać każdy dzień. I za to, że kochasz nas na tyle, że posłałeś Jezusa, aby umarł zamiast nas, aby nasze grzechy mogły zostać przebaczone. Dziękujemy, że nas stworzyłeś. Zawsze pamiętaj, że nadzieja istnieje wszędzie tam, gdzie jest Bóg. Bóg jest zawsze z Tobą, dlatego nigdy nie jesteś sam. Modlitwy są przez Niego widziane i słyszane. W porządku, Boże, dziękuję Ci.
Jeśli zaufasz Bogu, On poprowadzi cię przez trudne sytuacje i wskaże drogę wyjścia z nich. Oznacza to, że Bóg zapewnia nam korzyści, które zmienią nasze życie, wsparcie finansowe, dobrą energię i cuda. Nasze życie będzie pełne cudów, gdy zaufamy Bogu. Wszystko, co musimy zrobić, to uwierzyć w Niego i Jego cel dla nas. On zawsze jest po naszej stronie, pomaga nam przetrwać trudne chwile i obdarza nas nieprzewidzianymi cudami. Uwierzmy więc w Jego plan dla nas i wiedźmy, że następne siedem dni będzie niezwykłe i pełne radości, miłości i pokoju. Czas cierpienia, złamanego serca i niespokojnych nocy dobiega końca. Wszystko, o co prosiłeś, błogosławieństwa miłości, zdrowia i dobrobytu, wkrótce wyleje się przez okna niebios. Są w drodze. Powinieneś wiedzieć, że Bóg używa tego filmu, aby przemówić bezpośrednio do twojej zranionej duszy, jeśli płaczesz podczas jego oglądania. Ponieważ chce, abyś wiedział, że tworzy teraz dla ciebie ścieżkę, poprowadził cię do tego przesłania. Oprócz dania ci niesamowitych możliwości i naprawienia twoich uszkodzonych relacji, On naprawi twoje ciało. Trzymaj się wiary. Przełom jest na horyzoncie. Zostaw komentarz z Amen, aby zostać dziś pobłogosławionym. Jezus jest wszystkim, czego potrzebujesz do szczęśliwego i produktywnego życia. Zapewnia jedzenie, gdy jesteś głodny, napoje, gdy jesteś spragniony i wszystko inne, czego możesz potrzebować. Bóg zastąpi twój niepokój, troski, napięcie i cierpienie swoimi błogosławieństwami, spokojem i miłością. Ważne jest, aby pamiętać, że Ojciec dał ci królestwo, więc nie bój się, owieczko. To wiara wywyższa Boga pośród burzy, pokłada w nim ufność w dolinie i podąża za nim przez noc. Możesz pokładać wiarę w Jego niebiańskiej łasce i kierownictwie, wiedząc, że On jest po twojej stronie, czuwając nad tobą i twoimi bliskimi. Aby potwierdzić, wpisz dwadzieścia jeden, dwudziestej pierwszej, pomódl się, Panie, pobłogosław nadchodzący miesiąc, strzeż naszego szczęścia i pomóż nam dokonywać osądów w oparciu o zasady, a nie okoliczności. Przypomnij nam, że nawet w obliczu niepewności, radość Pana jest naszą siłą, naszym spokojem i naszą nadzieją. Tak więc, nawet jeśli sprawy nie idą zgodnie z planem, Boże, dziękuję Ci za czytelnika i udzielam błogosławieństwa na cudowny dzień.
Proszę, abyś spełnił ich prośby, otworzył przed nimi drzwi, uleczył ich fizyczne dolegliwości, zaspokoił wszystkie ich potrzeby, pokonał wszystkich ich wrogów i zrobił w ich życiu miejsce na nieokiełznane błogosławieństwa. Tak, w imię Jezusa. Twoja przestrzeń życiowa emanuje negatywną aurą. Pozbądź się tego natychmiast w swoim salonie. W przeciwnym razie jej zły wpływ zaszkodzi wszystkim i może być dość kłopotliwy. Zwróć uwagę na anioły i usuń je, aby utrzymać przyjemne i bezpieczne gospodarstwo domowe. Ukochany, żadna broń wymierzona przeciwko tobie nie odniesie sukcesu. Zawsze będziesz silniejszy niż jakiekolwiek przeszkody lub ataki, które napotkasz. Moją rolą jest chronić cię i zapewnić ci bezpieczeństwo. Jesteś moim ukochanym sługą, więc zaufaj mojej miłości i ochronie. W przyszłym tygodniu obdarzę cię korzyściami, przełomami i cudami, których nigdy byś sobie nie wyobraził. Twoje zmagania staną się darami, a ja przemienię twoje cierpienie w siłę. Dla twojego życia mam wspaniały plan, który cię uzdrowi, zapewni ci dobrobyt i pomoże ci wyjść z każdej trudnej sytuacji, w jakiej się znajdujesz. Czy wierzysz we mnie? Czy cuda są dla ciebie realne? Zastanów się, co mógłbyś zrobić z Bożą pomocą. Obejrzyj zatem to wideo. Boży plan dla twojego życia jest pełen przyjemności i sukcesów. Ja, Bóg cudów, jestem tym samym Bogiem, który stworzył góry, rozdzielił Morze Czerwone i przywrócił Jezusa do życia. Pamiętaj o tym. Jeśli tak myślisz, wpisz dwieście dwudziestej drugiej. Jestem Bogiem odnowy, który może zamienić smutek w radość i stworzyć piękno z popiołów, oświadcza Pan Jezus. Zwrócę Ci wszystko, co zostało Ci odebrane, nawet przez Twojego przeciwnika. Nic nie powinno Cię niepokoić. Raczej przedstaw swoje żądania Bogu w każdej sytuacji poprzez modlitwę i wdzięczne błaganie. Obiecuję, że rozwiążę wszystkie Twoje problemy i zapewnię Ci uzdrawiające doświadczenia wykraczające poza Twoje najśmielsze oczekiwania. Czy jesteś gotowy? Pyta Bóg. Kiedy będziesz gotowy, wpisz tak. Wiem, że możesz mieć do czynienia z chorobami, niedomaganiami i cierpieniem w swoim życiu, ale nie poddawaj się, ponieważ jestem tutaj, aby Cię wspierać i uzdrawiać, aby przywrócić Ci miłość i spokój. Miej we mnie wiarę, a poprowadzę Cię do wyzdrowienia i pełni. Zgromadzisz bogactwa w niebie i będziesz cieszyć się sukcesem na ziemi, jeśli pokładasz we mnie całą swoją ufność, łącznie z pieniędzmi, zdrowiem, związkami i aspiracjami.
Pomódlmy się razem. Potrzebuję Cię, Panie Jezu, jesteś moją siłą. Uzdrawiam siebie, moich przyjaciół i moją rodzinę. Na zawsze masz moją wiarę i nadzieję. Jest sierpień. Otrzymam obfitość Bożych darów, w tym zaopatrzenie, uzdrowienie, ochronę i niebiański kierunek. Jedyną osobą, która może zaprowadzić pokój między ludzkością a mną, jest mój Syn, Jezus Chrystus. Jestem jedynym i prawdziwym Bogiem. On jest ścieżką, prawdą i życiem. Dzięki Niemu możesz znaleźć wieczne zbawienie. Jako wszechmocny Bóg zapewniam Ci codzienne potrzeby i wsparcie potrzebne do przetrwania. W ciągu najbliższych trzech miesięcy będziesz wyobrażać sobie swój idealny dom i samochód, a także z podziwem patrzeć na swoje wielomilionowe konta bankowe. Jeśli tego potrzebujesz, wpisz trzysta trzydzieści trzy. Pamiętaj, że zawsze jestem tu dla Ciebie, niezależnie od tego, czy przechodzisz przez dobre, czy złe czasy, wspinasz się po górach lub przemierzasz doliny, odczuwasz radość lub smutek, jesteś błogosławiony lub zmagasz się z trudnościami. Jestem przy Tobie, bez względu na to, przez co przechodzisz. Zadeklaruj głośno, ponieważ szanuję Boga, On przekroczy wszystko, o co proszę lub co sobie wyobrażam. Będę ścigany i pokonany przez Jego dobrodziejstwa. Teraz będę tam, gdzie powinienem być. Ludzie będą podejmować dodatkowe wysiłki, by Y dobrze mnie traktować. Boża łaska jest wokół mnie. Rozumiem, że Twoja rodzina, zdrowie i pieniądze mogą być na Twojej głowie. Pamiętaj jednak, że jeśli wytrwasz, Bóg zawsze będzie działał dla Twojego dobra. Obsypię Cię dziś triumfem, uzdrowieniem i spokojem. Z tego miłego otoczenia stworzy coś niesamowitego. On nigdy Cię nie zawiódł i nigdy nie zawiedzie, więc to powinno dać Ci trochę spokoju. W dobrych i złych chwilach On jest przy Tobie, bez względu na wszystko. Drogi Ojcze Boże, jestem bardzo wdzięczny za Twoją niezachwianą miłość, dobroć i błogosławieństwa. Jestem również wdzięczny za Twoją stałość w zapewnianiu mi przewodnictwa i wsparcia w tych niepewnych czasach. Jestem wdzięczny, że sprawiłeś, że poczułem się wyjątkowy i podniesiony na duchu. Dziękuję za fragment, który daje mi spokój i służy jako przypomnienie o Twoim celu, planie i dostępności. Dziękuję za złagodzenie moich obaw i przypomnienie mi, że to Ty jesteś źródłem mojej pomocy.
W imię Chrystusa. Amen. Proszę, pomóż mi mądrze siać i być dobrym szafarzem. Proszę, odpowiedz w komentarzach poniżej, czy to przesłanie do Ciebie przemawia i bądź otwarty na przyjęcie darów, które Bóg przygotował dla Ciebie dzisiaj. Ponieważ ten kanał regularnie publikuje informacje na temat duchowości i rozwoju osobistego, które pasują do moich zainteresowań i przekonań, subskrybowanie go jest kluczowe. Dzięki subskrypcji mogę być na bieżąco z nowymi filmami i rozwijać się duchowo. Doceniamy Twój czas i mam nadzieję, że klikniesz przycisk subskrybuj, aby śledzić nas i naszą społeczność podobnie myślących ludzi, którzy dążą do wewnętrznego spokoju i rozwoju osobistego. Jest to społeczność wierzących, a nie tylko platforma, która zawsze chętnie pomaga i słucha. Razem wzrastajmy w zaufaniu do Jezusa i prowadźmy życie, które Go wywyższa. Tak, w imię Jezusa. Bóg mówi, obejrzyj ten film i wyślij go komuś, kto go potrzebuje, jeśli naprawdę za mną podążasz.